Cześć, z nami Xavier Sułkowski, menadżer Omega Cats. Xavier, trzecie zwycięstwo w lidze. Tak szczerze powiedziawszy, chyba macie głód zwycięstwa po ostatnim sezonie, który chyba nie zakończy się po waszej myśli. Jaką wagę ma dla was to zwycięstwo dzisiaj z War Scythes?
Myślę, że to zwycięstwo było obowiązkowe. Nie mogliśmy tego meczu przegrać i bardzo cieszę się, że go po prostu wygraliśmy, co nie? Faktycznie dwa mecze przegraliśmy dotychczas. Jeden, powiedzmy, że był wliczony w rachunek, oczywiście z Beer Freaks. Drugi mecz, a raczej pierwszy mecz przegraliśmy trochę brakiem składu, przyznam się do tego. Ten mecz był dla nas bardzo ważny, no bo daje nam w naszej dość mocnej grupie, daje nam dalej możliwość walki o play-offy. A niżej nie celujemy oczywiście.
Bardzo fajne spotkanie w waszym wykonaniu, dużo zespołowego basketu. Każdy z was zaprezentował się w jakimś aspekcie, zarówno statystycznym, jak i samej rozgrywki. Może chcesz kogoś wyróżnić, czy może chcesz na coś zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o twoją drużynę?
Tak, przede wszystkim chcę wyróżnić moc przyjaźni, bo dla nas najważniejsza jest przyjaźń, dobra zabawa i gra w dobrą zespołową koszykówkę.
Fajnie się was ogląda, fajnie, że tak doceniasz swoich kolegów. Jakie aspiracje w takim razie na ten sezon?
Nie niższe niż w zeszłym sezonie, ale żeby nie zapeszać, to już nie mówię, że idziemy na piwo po sezonie. Mam nadzieję na play-offy i mam nadzieję na finał z Beer Freaks i mam nadzieję, że w tym finale pokażemy się przynajmniej tak dobrze jak w ostatnim meczu z nimi. Wiem, że tam wynik chyba 14 punktami nie robi wrażenia, ale jak na sześciu chłopa, których przyszło, myślę, że to było całkiem, całkiem wyrównany mecz i pokazaliśmy momentami dobrą koszykówkę. Tylko nas zabrakło.
Xavier, czego wam życzyć na dalszą część sezonu?
Jeszcze więcej mocy przyjaźni, więc jeszcze więcej dobrej zabawy w koszykówkę, bo to jest najważniejsze. No i zwycięstw, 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 zwycięstw i braku kontuzji.
W takim razie tego wam życzę. Dzięki, Xavier, za wywiad i powodzenia.
Dzięki bardzo.